I hej, cześć, siemano wam ludzie.
Warm it up, Kane. Warm it up, CJ.
Witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w GTA San Andreas.
Warm it up, Kane.
Tak, nasz bohater się tu troszkę niecierpliwi. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Zobaczmy, co my mamy do wykonania za misję. Tak. Mamy tutaj misję na pewno tu, jeszcze z dwie i tutaj coś mamy. Może wykonajmy sobie tę misję. W sumie nie byłoby głupie tak dokończyć wszystkie już do końca całkiem tam w tym klubie,
You a professional moron or just a gifted amateur?
że tak to ujmę. Dobra, mamy kawałek drogi do przejechania w sumie. <clears throat> Aha, a propos tutaj tych misji po prawej stronie, co właśnie minęliśmy. Ja wypełniłem tę misję. Tam były ze samolocikami, z lataniem i tak dalej. Powiem wam, że nie były w sumie one aż tak bardzo, bardzo trudne, ale kurczę, no w sumie wiecie, nie lubię w GTA latać samolotami i to totalnie nie lubię, więc wolałem sobie je zrobić sam. Tam były 3 misje, także nie było tego tak dużo. Tak naprawdę dwie tylko były z lataniem. Przy ostatniej się najbardziej męczyłem, ale jakoś się tam udało w sumie. I jestem z tego powodu zajebiście szczęśliwy. Kurczę, jak to daleko. Chyba tu na dół teraz. O tak. Dobra.
Now just listen to
Okej, ja sobie to przyspieszę, wiecie o co chodzi. Jest niestety taka miejscowa, że lepiej to pominąć. No i dobra, co my mamy tutaj zrobić? Mamy gdzieś pojechać. Zobaczmy, jak to jest daleko. Aha, to jest tutaj, w Śródmieściu. Śródmieście. No dobra. No to zasuwamy raz, dwa do Śródmieścia.
God, I want to spend some time in Prague worrying about myself. Or just moping.
Wow. Troszkę przegiąłem. Jedź, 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 jedź.
Kurczę, te auta tutaj pod te górki to sobie kompletnie rady nie dają. Ło! Ło, Jesus! Ło, Jesus!
Nothing too bad. Jesus H.
Ja pierdzielę.
That's it. No more
Aha, w ogóle przepraszam was, że tak troszeczkę ciszej mówię, ale jest dość późno. No i wiecie, wszyscy w domu śpią, więc wolę po prostu nie drzeć się na pół domu, nie? Dlatego troszeczkę
Exposed to anything
mówię ciszej. Jeżeli rzeczywiście coś tam wiecie na nagraniu, jak będę widział przy renderowaniu, że będzie bardzo cicho, no to jakoś tam spróbuję podgłośnić, nie? Z tym to już tam myślę nie będzie większego problemu. Tylko tak, teraz mamy misję i ona jest chyba na górze.
You safe.
Gdzieś tam albo na dole?
Sports movie you can drive, but first and drugs.
Aha, jest, dobra. Dobra, jakiś szalony wyczyn. Mam nadzieję, że się nie wypieprzyłem tym autem. Aha, to jest z tymi paczkami. Aha, dobra.
Everybody sucks except
Już mi się O, fuck.
you're on the
Mi się coś mniej więcej przypomina misja. A żeż ty, kurde. Wow, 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 wow. Ja pierdzielę. Nie jest to takie łatwe. Dobra. Leave control. No przecież łapię.
Move it, loser!
Wow, policjant mi goni, policjant mi goni. Czemu ta paczka nie wypadła z motocykla?
Have you ever had a boil on your ass?
What the fuck? Czyżby mi się gra zbadżyła? O, dobra. Ta paczka musiała po prostu spaść z motoru. Tak, kolejną przesyłeczkę mamy w sumie tu i mamy w sumie tu. Kurczę, mam nadzieję, że to nie jest gdzieś, że wiecie, że oni dowiozą i jest po misji. Bo by była troszkę lipa.
Wow. Dobra, może skrótami. Pierdziele, gdzie oni są? Wow. Lipa troszkę, że motorem musimy jeździć. Dobra, ten jeden już jest niedaleko. Czekajcie, tutaj. W sumie mogę tutaj gdzieś skręcić zaraz. Ojej, jej, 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 jej. CJ, CJ, dawaj chłopie. <clears throat> Go, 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 go. Tego mamy na wprost. Dobra. Oby się nie okazała misja w sensie taka ala na czas, że oni gdzieś te paczki jednak muszą dowieść. Bym się mega wnerwił. Bo nie jest ich łatwo dogonić. Kurczę, na motorach to oni dość szybko zapieprzają.
This is my time. Just get out of the way.
O, jeszcze policja.
Plaid. Honestly, I don't give a shit. That's why my name is Sage.
Wow, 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 wow.
Revolution? We're not going to stop. Heads are gonna roll. And I'm talking specifically about that bitch at the record store. The Road are up next. Personal Jesus.
Nie wiem, czy jak nacisnę lewy kontrol, jak będę blisko niego, to czy złapię przesyłkę, czy nie. Sprawdźmy. Jest! Dobra, czyli muszę lewy kontrol po prostu naciskać. Okej. Kurczę, ja się bawiłem z nim w jakieś strzelanie. Dobra, jeden jest tu niedaleko. Wow! Dobra, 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 dobra. Jest git, jest misja ogarnięta mniej więcej. Wow! Znowu w tym samym miejscu, to jest najlepsze. I ta sama trasa w sumie. Jest kolejna przesyłeczka. Dobra, tamten jest na tej takiej głównej jak gdyby drodze.
Wow. Kurde, jednak zanim tam dotrze. Fuck! Jest, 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 jest. Fuck, pojechał w tamtą stronę! Gdzie on jest? Ale mnie wychuchu steczkował. Jest, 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 jest. No, widzę, że oni już mnie chyba nie będą gonić. Albo jednak będą. Dobra, to my spadamy tędy. Troszkę na skróty. Dobra. Okej. Już jesteśmy prawie w domu. Jest, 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 jest. Pięknie, ładnie. Nice.
What's up?
The cash is leaving Los Santos again.
A, są te przesyłki cholerne. A bo ci, bo powiedzieć tu Y, N.
Gonna have to let this one slide, man. Got too much shit on my plate.
Ukradłeś kurierowi 0. Dobra, może idźmy od razu tutaj do tej misji, co?
T-Bone.
Dobra, tutaj sobie jak zwykle przyspieszmy.
Gotta make this quick. Mike doesn't got much time on his battery left. He says he can hear seagulls. Mike can hear gulls.
Seagulls? Shit, that could be anywhere in this town.
He can hear heavy machinery.
A gdzie mam jechać?
Seagulls and heavy machinery? What is that, a building site or landfill or something?
There's a building site in Doherty.
Aha, dobra, mamy coś. Mamy na mapie. Okej, znowu tu pod górę, cholera. Wow.
Hey, just hang in there, Mike. Help is on the way.
Pomoc w drodze, pomoc w drodze, jedziemy, jedziemy. Dobra, jak wyjadę na górkę, to sobie tak, zobaczę na mapkę, gdzie to może być. Aha, to jest chyba ten albo plac budowy, albo to jest mój warsztat, ale bardziej bym obstawiał plac budowy.
Zaraz się przekonamy. Wow. Kurczę, zapomniałem, jak tu się skakało masakrycznie wysoko. Dobra, pojedźmy tędy i tędy. Ta, to jest plac budowy.
He says he can hear a truck reversing. He says it's busy like a freight depot or something.
Freight. Oh, they must be down at the dock.
Get to the docks in Easter Basin.
O lol. O lol. Dobra, zobaczmy, jak szybko dojechać do tych cholernych doków. W prawo. W prawo i chyba tędy. Pod mostem jakoś. Ja pierdzielę.
Hey, we'll be there in a minute, Mike.
Wow, sorry. Sorry, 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 nie chciałem. Serio, nie chciałem.
What is your problem?
Dobra, miejmy nadzieję, że dobrze jadę.
Shit. He says they stopped. Then he heard gunfire. He thinks they just shot their way through a security gate.
They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot.
To the airport, rápido.
O Jezus Maria, jeszcze na lotnisko? Really? O, dobra, zobaczmy sobie. Na lotnisko, prosto, prosto.
Mike can hear aircraft taking off and landing.
No to to już musi być lotnisko. 3 minuty, powinienem zdążyć na lajcie.
Hey, don't worry, Mike, we're nearly there. Mike's cell phone battery's running low.
Wow. Ja pierdzielę.
If you're over 30, turn off the radio right now. You might find this a little disturbing. It's rock and roll.
Dobra, tylko teraz tak, tutaj prosto chyba.
It doesn't
Jeszcze padać zaczęło, ojej.
There's the gate.
And some dead security guards.
Hey, this is the place.
Oho.
Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes.
Tag? What the hell is a tag?
Let's be honest about things for a second.
After that last bit of trouble, Mike hid the
Really honest.
Gdzie on jest?
transponder in the white.
The West Coast to get away from something.
We was gonna follow it to the gang, but something must have fucked up.
Everyone does. Let's face it, the Midwest is full of retards. That's why we've got the fastest growing population, a massive economy, and absolutely
And now we gotta use it to find the van and rescue Mike.
Oh, how it work?
no history or culture.
Simple.
You used to be a dork, but you moved here, and suddenly you're cool.
Closer we get, the stronger the signal.
San Andreas is a land
O, matko kochana, o matko kochana.
Change your name. Come out. Lie about yourself.
Mocność sygnału.
Go to religion. Call yourself a It just doesn't matter out here.
Zwiększa się coś.
Everybody's out. I'm The awful man
Dobra, zwiększa się, zwiększa się.
Change your identity.
Kurczę, ja nie pamiętam, gdzie on był.
Don't let bad influence hold your power. We'll teach you all the things you need to get your quick.
Mike's cell phone is nearly dead.
No
Tutaj gdzieś, tutaj, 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 konkretnie tutaj.
things, singing children's songs backwards, and you'll get Plus, selecting another reason why
Chyba jest.
Shit, there they are.
him as your soulmate and your dietary specific too. People come to San Andreas
<gasps> Co?
friends and family. It's time to
Co? Nie wierzę w to po prostu. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Jak to misja niezaliczona? What the fuck? Przecież to jest cholera jasna niemożliwe. Dobra. Mam pomysł, żeby się szybciej dostać z powrotem do tej misji. Aha, jednak nie. No i dupa. Kuźwa mać, pozamykane te samoloty w cholerę jasną. No to co, musimy zasuwać chyba jeszcze raz. Ha, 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 tędy nie przyjadę. Bardzo zabawne GTA, bardzo zabawne. A już byłem taki szczęśliwy, że nam się udało. Mhm. Jasne. O matko, jeszcze teraz zasuwaj do tej misji z powrotem.
Where you going?
Dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Pokazała się już ta mapka? Pokazała cała. O, masakra. Dobra, może jak tędy pojedziemy, to będzie szybciej.
Shit.
W sumie. Ale przynajmniej mniej więcej wiemy już, o co chodzi w misji, że nie mam prawa do nich strzelać. Już myślałem, że mamy do nich strzelać, ładować ile wlezie. Ło, jaki pęd! O, jakie fury tu już jeżdżą, o proszę. O proszę. Spaduwa, spaduwa. Hopla.
Dobra. No pomału. Dobra, pojedźmy tędy. Akurat na wprost wyjedziemy. W sumie to mogłem sobie zapisać, kurczę, tą grę.
Gotta make this quick. Mike doesn't got much time on his battery left. He says he can hear seagulls. Mike can hear gulls.
Dobra, już teraz wiem, gdzie jechać.
Seagull?
To jest najlepsze.
Shit, that could be anywhere in this town.
Mogą sobie gadać, gadać, a ja sobie pojadę już.
He can hear heavy machinery.
That's what suicide is for.
Seagulls, heavy machinery? What is that, a building site or landfill or something?
Jezus, jaka mgła.
There's a building site in Doherty.
O, skill prowadzenia pojazdu mi się polepszył. Jak miło.
Hey, just hang in there, Mike. Help is on the way.
Ciekawe, czy ten skill rzeczywiście coś daje. Nie wiem, może nie będę wpadał tak w poślizgi tymi autami. Wow, żeż ty kurde. Wow! Wow, jo pierdziele. Jakbym się wypieprzył, znowu by było po misji. Dobra, zwolnię troszkę. Teraz tutaj jechałem. I tu chyba w prawo. Powinienem prosto wyjechać. Na budowie.
You know, when I freed myself from the tyranny of this society by not wearing underpants, it really let me rethink my life.
No właśnie. Wow.
He says he can hear a truck reversing. He says it's busy like a freight depot or something.
Freight. Oh, they must be down at the dock.
Nie, to nie jest w dokach, już my o tym wiemy doskonale.
Get to the docks at Easter Basin.
Ale w sumie też wiemy, jak już jechać do tych doków.
Hey, we'll be there in a minute, Mike.
Wow, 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 wow. Pomału, pomału.
Shit. He says they stopped. Then he heard gunfire. He thinks they just shot their way through a security gate.
They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot.
O, jak tam kogoś ładują.
To the airport, rápido.
Szybko, szybko. Spoko loko. Tylko mnie zastanawia, jak ja mam go kurczę uratować, jeżeli mam do nich nie strzelać.
Mike can hear aircraft taking off and landing.
To jest troszkę dziwne. Jeżeli chodzi o GTA, no to się wszystko tak załatwiało zawsze, nie?
Hey, don't worry, Mike, we're nearly there. Mike's cell phone battery's running low.
There's the gate.
And some dead security guards.
Dobra.
Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes.
Tag? What the hell is a tag?
After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in a white.
Dobra, i my mamy jechać gdzieś tam.
We was gonna follow it to the gang, but something must have fucked up. And now we gotta use it to find the van and rescue Mike.
Oh, how it work?
Simple. Closer we get, the stronger the signal.
No tak, na pasie startowym są.
Shit, there they are!
Gdzie? Wow. Dobra. Najlepiej by było tych na motorkach chyba najpierw rozwalić. Dobra, jeden. O, jest ich więcej. Wow, ale walą. Opla. Okej. No, mam nadzieję, że misja będzie zaliczona.
Hey, man, come on, hurry up.
Apúrate, apúrate.
About time, T-Bone. Who the fuck is this?
Hey, that's one of Jizzy's clowns. Relax, Güero.
You hear that? We gotta torch this van with the coke in it.
Hey, Charlie, Güero, we ain't torching nada.
This is a setback, but doing 20 to life is a little more than that. Comprende, amigo?
Hey, he right, man. Let's do it and get the hell out of here.
Hey, who the fuck asked you, payaso? This ain't a committee.
Exactly. I call the shots here. Now shut up and let's go.
O kurde. Zniszcz furgon. Większy kaliber nie mamy. Dobra. No, wybuchaj. Łożysz ty, kurde. Dwie gwiazdki mamy. O, i jedna, no i super, dobra, kurde. Teraz to już sobie możemy na lajcie jechać. Tylko tak, tutaj powolutku. Czy jednak, kurczę, misja się nie skończyła powodzeniem? Wow.
Ja to jestem jednak mistrz kierownicy. I to w każdym GTA. Wow! 3 gwiazdki! Serio? Serio? Porąbało ich? Dobra, spraya mamy gdzieś na prawo. Jasne. O, gwiazdka, gwiazdka! Jezus, jak ja cię kocham. Gwiazdeczko ty moja. W ogóle źle pojechałem chyba. Tak mi się wydaje. Chociaż w sumie nie, dobrze. Jakoś bocznymi drogami, bocznymi, ale zawsze się dojedzie. Zajebioza. Teraz strzelajcie. Kurczę, no i na co ja tą gwiazdkę zbierałem, jak oni debile strzelają? Gdzieś mamy chyba painta and spraya. Aha, nie, to jest tam wyżej. Jest, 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 jest. Hopla. Aha, dobra, mamy się wrócić. Teraz to już nie ma chyba problemu.
How long you been working for Jizzy? I haven't seen you before.
Just got into town last week. I done a couple jobs here and there.
Just got into town, huh? Where were you before that?
Hey, what is this?
Man, just answer the fucking question.
Look, man, chill. I've been in Los Santos with my family, all right?
Give me his wallet.
What? Hey, get off!
Quit struggling and concentrate on the road.
Portfel zajumali mu.
Here you go, Mike.
Carl Johnson, huh? All right, I've seen enough here.
Hey, it was a dub in there. Better still be there when I check it.
Shut the fuck up.
Heh, skubańce. Wow, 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 wow.
Totally mangled my car.
Spoko, spoko, kurde. O, jest limuzyna i z tym nigdy nic nie wiadomo. Dobra, tu mamy tą krętą drogę. Ja tam nie będę jechał na dół. Na skróty, pierdzielę.
Keep the sounds pumping. We gonna do it just like this here on the Master Sound.
Wolę, że tak powiem, w całości dojechać i zaliczyć misję.
Love giant slapping you across your butt.
Ło. Ło, było blisko, było.
Okay, Carl Johnson, you did good today.
Man, now shake the spot. We got shit to talk about.
Okej, kochani, ja też się dobrze spisałem. Co prawda po drugim razie, ale tak jak mówię, no najpierw trzeba w sumie misję poznać, a dopiero później jeszcze raz można ewentualnie ją sobie zrobić, nie?
Think about it. Think about it, ladies.
Dobra, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku.
Then do it with it.
Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapę w górę. No i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej!